Moje dzieciństwo wspominam, jakby było najszczęśliwsze, choć nie wszyscy w to wierzą, bo dawniej na wsi było bidnie. W jednej izbie mieszkało nieraz i siedem, osiem ludzi, a dzieciska spały na zopiecku, bo w łóżku dla nich nie było miejsca. A jak było, to gdzie tam przy babce z boku albo w nogach u ojców. No i jak się dziecku chciało spać, to jak samo nie usnęło gdzie w kącie, to go trzeba było ukołysać, coś mu zaśpiewać. I babcia nam zawsze coś opowiadali i śpiewali. A to musiało być takie, żeby było i trochę i straszne, ale żeby nas coś uczyło, a żeby było długie, żeby my czekali i czekali, co się pięknego skończy, czy to będzie szczęśliwe, czy nieszczęśliwe, bo zawsze potem się miało piękne sny i na wieczór babcia nigdy nam nie opowiadała takich godek, co by się źle kończyły. Nawet największe godki takie nieszczęśliwe, to zawdy złe musiało być ukarane, a dobre nagrodzone. I my się chowali w takim nastawieniu, że nawet złe zawdy się na dobre obróci. W każdej godce musi być nauka, bo po to ich opowiadali, żeby dzieci bawić, żeby dzieci uczyć i żeby se pamiętały, że w życiu tak się trzeba stosować. No, teraz jest maj, będzie Dzień Matki, to wam jeszcze powiem, zapisałam godkę taką, największy skarb matki. I tero, nie jedna matka mówi, mój skarbuniu, największy mój skarb matki. Ale czy to tak mają w sercu, jak gadają? Jak się ten największy skarb odjeżdża, jedzie się za granicę, zarabiać pieniądze, ostawia się babce, dziadkowi, czy to tak jest? A to wydarzenie właśnie na tym polegało, że kobieta się nasłuchała, że gdzieś są tam skarby zakopane w jamie, że w gorący dzień czerwcowy to y, takie duchy złych zbójów, co te skarby tam nazbierały, zamiast w czyśćcu to tam siedzą w tej jamie i tych skarbów swoich pilnują, a tylko w czerwcu na największym dniu w południe otwierają te jamy i te skarby wietrzą. I jakby tam wpadł, to by nabrał tych skarbów, wiele by to było potrzeba. A ona była biedna i chłopa zabili gdzieś na wojnie, a ona musiała, została bez możliwości żadnej do życia, więc robiła jak zwykła wyrobnica w polu, choć nie była do tego nawykła. I se marzyła, jakby ja taki skarb znalazła, to bym mojego syna wyszkoliła, wszystko bym miał, dwór bym mu kupiła, byłby panem, tak jak jego ojciec byłby rycerzem.
A chłopak se spał pod kopką siana, a ona sama została dłużej, żeby zarobić trochę więcej w południe, nawet na obiad nie poszła. A on się zerwał, obudził i do lasa. Ona woła, stój, ze stój, chłopak, nie leć mi ty tam do lasa, bo, bo tam się mi zgubisz. Ale nim go dopadła, to chłopak wpadł do jamy. To ona się nie, nie, nawet nie miarkowała, co robi. Skoczyła, tam było pełno skarbów. I se myśli, to trzeba te, teraz te skarby brać. Do fartucha nabrała dukatów, chłopaka za rękę i chce wieść. A tu i duchy zbójników zastąpiły drogę. Musisz wybrać jeden skarb, który dla ciebie jest najważniejszy. To ona mówi, Jasiu, siedź tu, ja zaraz po ciebie przyjdę. Wyskoczyła z tej jamy, schowała dukaty do dębu. Wracał po syna, tu jama się zamkła. Chodziła, szukała, płakała, nikomu się nie przyznawała, bo komu się przyznać. Dukaty w dębie leżały, aż poszła do takiej mądrej baby Jagi i ona jej powiedziała, nie godaj nawet księdzu na spowiedzi o tych dukatach, bo pieniądze wezmą, a ty chłopaka nie odzyskasz. Powiedziały ci duchy wyraźnie, może wybrać ten skarb, który dla ciebie jest najważniejszy. Musisz czekać do następnego roku, do, do czerwca, jak się zaczną wielkie dni, to brać te dukaty za pazuchę i chodzić tam, gdzieś syna zgubiła. Jak się jama otworzy, bez namysłu ciskaj te dukaty do tej jamy i wołaj chłopaka. Chodziła, chodziła tak pono i już zwątpiła nawet, czy, czy to naprawdę tak było, co się stało z tym chłopakiem. Ale któregoś dnia ta jama się otworzyła i tak zrobiła, jak i ta Jaga koza. I z tego wszystkiego padła na ziemię, Jasiu, Jasiu. Czy pamięć straciła, a się ocknęła, a chłopak nad nią są, co mamuś chcesz, co mamusia chcesz? I odzyskała swój największy skarb. A niestety teraz nie jedna matka mówi, mój skarb, dla moich skarbów wszystko. A jak wrócę, to tych skarbów już nie ma, bo się po świecie rozejdą. I potem płaczę na stare lata starobabka sama.